Od osoby. Czyli czteroosobowa rodzina zapłaci prawie 100 zł. To jest dużo. Rodzina, co powiedzą emeryci, renciści o bardzo niskim uposażeniu? Bo to jest wysoka kwota. Ja mam wrażenie, panie burmistrzu, że utworzenie naszej spółki, która miała być atutem w tym momencie, mogę odnieść do takiego sformułowania, że nie trzeba mieć krowy, żeby napić się mleka, bo my tak trochę zrobiliśmy, panie burmistrzu. Jeżeli na przykład PUK w Hajnówce odbiera orle, PUK w Hajnówce odbiera boćki, to tak de facto nie górą jest ten, kto ma śmieci, tylko ten, kto przyjmuje te śmieci. I pan doskonale o tym wie, bo sam pan powiedział, że mamy nadzieję, że PUK w Hajnówce nam wszystko odbierze i wszystko będzie grało. Pan sam to powiedział mi. I w tej chwili na przykład, nawet rozmawialiśmy o nowo powstałej spółce. Ilu tam będzie pracowników? Kilkunastu. Tak mniej więcej pan mówił, czy tam 14-16 osób. I pan powiedział o Radzie Nadzorczej, 3 osoby. No trudno, żeby było 6 przy kilkunastu pracownikach. A to będą koszty. 24 zł. Ja po prostu zastanawiam się nad tym wszystkim, jak wyszła kalkulacja w tych naszych gminach. Ja nie będę mówiła o Warszawie, bo to jest Warszawa. My mamy Bielsk Podlaski, Podlasie. Mamy 30 parę kilometrów obok PUK, który nam to przyjmuje, który odbiera z gmin okolicznych. Jakim wyszła kalkulacja? Nie mogę tego pojąć po prostu. Ja też byłam za tym, że powstała spółka. Liczyłam na to, że będzie dobrze. Tylko ta kwota mnie zastanawia. Pan mówi, że będą być może, tak jak pani burmistrz też mówiła, zyski, które przełoży się na inwestycje w danej spółce. Być może kupimy lepszy tabor, coś jeszcze, jeszcze. Być może premie będą wypłacone, nie wiem. Bo to również, z tego co ja wiem, może pójść również w premie. Ja się nad tym zastanawiam. Ciekawi mnie wniosek pana Piotra, także poczekam jeszcze i na pewno jest przemyślany. Ja wiem, że od marca ta opłata wchodzi, ale bielszczanie, tak jak się słyszy na ulicy po prostu, którzy nas zatrzymują, pytają, czy to jest możliwe, czy to prawda. Emeryci, renciści. Tutaj kwestia jest naprawdę bardzo drażliwa. Temat jest do przemyślenia. Będę czekała na dalsze głosy w dyskusji. Na razie dziękuję.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado. Tutaj w przedstawionym wniosku o podjęcie uchwały mamy jakby, że do wyliczenia były różne składowe i znalazłem taką rzecz, że Posiadacze karty dużej rodziny będą miały ulgę. Tylko z kolei już w uchwale nie wiemy nic na ten temat, jaka to będzie ulga. Tak samo jak w sumie 24 zł to jest duża kwota. Jednym duża, innym bardzo duża. I tak jak tutaj padło przez panią Iwonę Kołos, w przypadku czteroosobowej rodziny to już robią się kolosalne kwoty. Mi wydaje się, że w tej naszej uchwale brakuje zabezpieczenia osób ubogich, jasnego powiedzenia, jakie korzyści będą mieli posiadacze karty dużej rodziny, czy kolejne ulgi będą mieli emeryci, renciści, ogólnie czy w ogóle są w przyszłości, bo tutaj jakby w ustawie nie jest to przewidziane, czy będą ulgi dla osób o niższym dochodzie. Według mnie brakuje jakby zabezpieczenia interesu osób uboższych, bo powiem po sobie, no 24 zł jest to ogólnie duża kwota, ale na swoim przypadku zapłacę taką kwotę. Ale co mają powiedzieć rodziny wielodzietne? Według mnie brakuje tutaj zabezpieczenia ich praw i jakby abstrahując od tematu, szkoda, że podwyżki nie są prowadzone systematycznie, bo przez pewien okres wszystko jest na stałej, jakby stałym poziomie. Przed wyborami nie podwyższyliśmy, a dokładaliśmy, bo to padło na sesji, dokładaliśmy dużo przed wyborami. Czemu wtedy nie podwyższyliśmy o 3 zł, 4 zł? Teraz znowu byśmy podwyższyli o 3-4 zł. Nie byłoby takiego oburzenia ludzi, to z jednej strony. Z drugiej strony musimy też wziąć pod uwagę, że okej, wszystko drożeje, ale robiąc podwyżki praktycznie 100%, no to gdzieś ktoś albo zaniedbał, albo doprowadził do takiej sytuacji,
Przedsiębiorstwo komunalne czy spółka MPO rozważała odpady biodegradowalne, żeby składować to u nas, żeby nie wywozić do PUK-u. Czy to jest możliwe, czy to jest realne? Bo ja tego nie wiem, aczkolwiek koszt tego wywozu jest bardzo duży i to rzutuje też na cenę. Nie ma rabatów dla osób, które mają kompostowniki przydomowe. Oni nie oddają tych śmieci bio, aczkolwiek będą musieli płacić za to, tak? Inne samorządy wprowadziły to. To jest trudne do wyliczenia, trudne później do weryfikacji, aczkolwiek no to będzie motywowało tak jakby mieszkańców do tego, żeby takie kompostowniki przydomowe składować, robić. Tylko że moje pytanie, czy spółka przewidziała to, żeby te odpady bio były składowane na terenie miasta? Bo to chyba nie trzeba specjalnych uprawnień, nie trzeba specjalnych terenów, żeby takie składowisko zrobić.
Ja jeszcze wniosku tego nie przedstawię, aczkolwiek myślę, że dyskusja będzie dalej trwała. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panu.
Jestem za wnioskiem o odrzucenie dyskusji dzisiaj. Można dyskutować tak, ale żeby nie podejmować uchwały żadnej, ponieważ mam bardzo dużo niejasności. Jeśli chodzi o takie zestawienie, które dostałam na poprzedniej sesji, a radni dostali to drogą internetową, więc mam tutaj pytanie. Dlaczego dwa kody dotyczą opakowań papieru i tektury? Dlaczego wzrosła 1900% opłata za szkło zielone? Tego nie rozumiem. Czy nie mamy gdzie tego zdawać? Co z tym się